Pewnie zastanawiacie się, ile kosztuje pizza we Włoszech. I piwko zimne. Ale jŏ to sprawdza, ino ôglōndejcie do kōńca. Sprawdzymy teraz, ile kosztujōm pizze. Margherita, nojprostszŏ pizza, jakŏ może być, 7,50 euro, czyli ponad 30 złotych. Kolejno przyjmijmy Primo Amore. Primo Amore, widzicie, że jest rukola, ser bufata, pomidory i co? 13,50, czyli ponad 50 złotych. No, ceny jak w Polsce. A piwko? Piwko. Birra, beer, beer. 0,4 litra. 5,50 euro. Ponad 20 złotych. Ma co oszukiwać. Piwo nie jest nie wiadomo jakie drogie. 0,4 za ponad 20 złotych. No słuchajcie, restauracje też muszą zarabiać, ja? Sōm my we Włoszech, sōm turyści i przez ten okres wakacyjny muszą zarobić jak najwięcej, żeby przetrwać cały rok. A z racji tego, że jŏ niy jym mięsa, to spróbuję się margarita. Dobro. Smaczno. Warto tej ceny. Chcioł żech poprosić o sos, ale boł żech sie, że ktoś mi wdupi. I pamiętajcie, warto wspierać lokalne przedsiębiorstwa.